Jesteś gotowy, aby zamienić swoje marzenia w rzeczywistość? Wyobraź sobie prostą technikę, która może pomóc manifestować twoje najgłębsze pragnienia podczas snu. Prosta dwuwyrazowa technika przed snem przyciągnie każde z twoich marzeń i pragnień, aby stały się rzeczywistością. Łatwo jest wkładać wiele wysiłku i ciężko pracować, ale trudniej jest zrealizować swoje ambicje, jeśli twoje duchowe nastawienie jest nieodpowiednie. Chodzi o zharmonizowanie twoich intencji z podświadomością, otwierając drogę do obfitości i sukcesu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie bez wysiłku przyciągają dostatek, podczas gdy inni nieustannie się męczą? Widziałeś tylu ludzi płynących z życiem i osiągających wszystko, o czym marzyli, po prostu żyjących w obfitości i pokoju. To nie tylko nieustanne harowanie, a wiesz co? Nawet bardzo udane osoby kiedyś to przeżywały. Ale zgadnij co. W tym filmie podzielę się naprawdę świetną techniką, która pomoże ci pokonać lęk przed porażką i zacząć realnie postępować w kierunku swoich celów. Zaufaj mi, będzie niesamowicie. Dołącz do mnie, gdy odkryjemy tę potężną dwuwyrazową technikę, aby odblokować twój szlak do spełnienia. Zanim jednak przejdziemy do techniki, zrozummy, dlaczego działa, ok? Sprawdź to, ja, ty, wszyscy jesteśmy przewodzeni tak samo, urodziliśmy się, aby coś robić i wyobrażać sobie rzeczy. I hej, nie jesteśmy stworzeni do ubóstwa, poważnie, żaden z nas nie jest. To tylko sposób, w jaki nas wychowano do myślenia, ale zgadnij co? Mamy moc, aby to zmienić. Chodzi o odwrócenie tej mentalności. Jeśli zaczniesz inaczej myśleć, cała twoja przyszłość mogłaby się zmienić. Możesz żyć swoim wymarzonym życiem, cieszyć się bogactwem, czuć się niesamowicie. Bycie bogatym nie oznacza, że musisz być chory lub nieszczęśliwy. Masz moc, aby to wszystko zmienić, po prostu zmieniając sposób myślenia. Słyszałeś kiedyś, że twoje geny determinują wszystko i nie możesz tego zmienić? No, pozwól, że rzucę na to trochę prawdy. Twój stan emocjonalny odgrywa ogromną rolę w twoim zdrowiu. Serio. Twoje ciało nieustannie regeneruje komórki, miliony co sekund. Nauka tak mówi. Więc jeśli całe twoje ciało się odmienia co kilka lat, dlaczego choroba miałaby się trzymać? Wszystko jest w twojej głowie, dosłownie. Metafizyka i fizyka kwantowa od lat zajmują się tym tematem, a co więcej, nawet główny nurt nauki zaczyna dostrzegać te zjawiska. Zostałeś zaprogramowany, aby oczekiwać zmagań i niepowodzeń, ale oto niespodzianka. Możesz to przeprogramować. Tak, chodzi o to, aby zmienić sposób myślenia. Kiedy to zrobisz, otwierasz drzwi do wspaniałych rzeczy, świetnych relacji, mnóstwa pieniędzy i całego wszechświata możliwości. Czasami przekonanie kogoś innego to jedno, ale prawdziwe wyzwanie to przekonanie własnego umysłu, zwłaszcza tej podstępnej części podświadomej.
Twój własny umysł, zwłaszcza ta podstępna część podświadoma, ma wszystkie odpowiedzi. Serio, to jak superkomputer wewnątrz ciebie. Kiedykolwiek próbowałeś powiedzieć swojemu mózgowi, aby obudził cię o określonej godzinie? To szalone, ale naprawdę działa. Możesz ustawić budzik mentalnie i obudzisz się dokładnie na czas. Teraz pomyśl o śnie. Spędzamy jedną trzecią naszego życia na regeneracji, w trybie ładowania. Jeśli zaniedbasz sen, będziesz rozdrażniony, humorzasty i przygnębiony. Dlatego odpowiednia ilość snu jest nie tylko ważna, ale niezbędna, aby pozostać szczęśliwym i pełnym energii. A marzenia? Są jak sposób twojego mózgu na dawanie wskazówek podczas snu. Czy kiedykolwiek miałeś momenty aha w śnie? Tak. To zdarza się wielu z nas. Twoja podświadomość jest jak ninja. Nigdy naprawdę nie śpi. Kiedy jest w tym spokojnym, otwartym trybie, jest całkowicie gotowa na wszystko, co jej podrzucisz. A zgadnij, kiedy jest najbardziej receptywna? Tuż przed zaśnięciem. Dlatego często marzymy o tym, co mamy na myśli przed zaśnięciem. Ponadto, podczas snu, twoje ciało uwalnia lecznicze wibracje, dzięki czemu budzisz się świeży i gotowy, aby podjąć wyzwania dnia. W ciągu dnia jesteśmy pochłonięci codziennymi obowiązkami, pracą i terminami, ale tuż przed snem to jak specjalny czas, kiedy możesz zapomnieć o wszystkim i myśleć o dobrych rzeczach. To jak magiczny czas. Jeśli będziesz to robić każdej nocy, może to naprawdę przynieść dużą różnicę. Uwierz mi, próbowałem tego i działa. Dobrze, rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Neville Goddard i Jezus mieli pewną mądrość do podzielenia się na temat wyobraźni i modlitwy. W zasadzie chodzi nie tylko o myślenie, ale także o odczuwanie. Jezus powiedział, że kiedy się modlisz, wiesz, że już otrzymałeś to, o co prosisz, a tak się stanie. Co to oznacza? Przede wszystkim, kiedy wyobrażasz sobie swoje marzenia, nie tylko myśl o nich, wizualizuj je, jakbyś oglądał film w swojej głowie. I oto klucz. Zachowuj się, jakbyś już to wszystko miał. Bądź szczęśliwy. Pozbądź się wszelkich urazów i po prostu działaj, jakbyś już to wszystko miał. To nie tylko kwestia tego, jak się czujesz, ale także wykorzystania tych uczuć do obrazowania tego, czego chcesz. Nadal jesteś zdezorientowany? Nie martw się. Przeprowadzimy to krok po kroku. Okej, oto co możesz zrobić. Weź notes i sporządź listę wszystkich rzeczy, które chcesz mieć w życiu. Nie trzymaj się zbyt sztywno. Masz na dużą skalę. Uporządkuj swoje marzenia od najważniejszych do najmniej ważnych, a następnie przeczytaj swoją listę i wyobraź sobie każdą rzecz, jakby już się spełniała. Na przykład, jeśli zapisałeś, że chcesz duży dom, wyobraź sobie, że relaksujesz się w ogrodzie, czując dumę z ciężkiej pracy, która przyniosła efekty.
Możesz to zrobić z każdym, czego pragniesz, niezależnie od tego, czy to wymarzona praca, szczególna osoba, czy cokolwiek innego, co ma dla ciebie znaczenie. Następnie podnieś poprzeczkę i naprawdę wyobraź sobie, że to się dzieje teraz. Nawet jeśli zdążysz przejść tylko przez kilka celów, zanim zaśniesz, to w porządku. Twój mózg wie, co jest dla ciebie najważniejsze, nawet jeśli zapomnisz o tym w ciągu dnia. Porozmawiajmy teraz o tych dwóch potężnych słowach, które wspomnieliśmy wcześniej. Doktor Joseph Murphy, geniusz związany z mocą podświadomości, ma genialną technikę. Wybierz dwa słowa, które odpowiadają temu, czego najbardziej pragniesz w życiu. Powiedzmy, że zależy ci na miłości, dużej ilości pieniędzy i doskonałym zdrowiu. Wybierz słowa takie jak miłość i bogactwo lub zdrowie i sukces, cokolwiek ci odpowiada. Teraz kluczowy krok. Zapisz te słowa w swoim notesie, jakby od nich zależały twoje marzenia. Cele mają kluczowe znaczenie dla odblokowania twoich pragnień, więc wybierz te pierwsze dwa rzeczy, których pragniesz najbardziej i zapisz te słowa. Te słowa są sekretami, które odblokowują twoje marzenia. Twój mózg pożera je, ponieważ są związane z tym, czego najbardziej chcesz. Przed snem powtarzaj te słowa jak magiczny zaklęcie. Powtarzaj je ciągle, aż zaśniesz. Po wyobrażeniu sobie swoich marzeń i powiedzeniu swoich zaklęć wróć do tych słów. Traktuj je jak swoją wieczorną mantrę i pozwól im prowadzić cię do snu. Stosuj to codziennie, a zobaczysz poważne zmiany. Bądź konsekwentny. Daj sobie szybkie pięć minut przed snem i obserwuj, jak magia zaczyna działać. Pamiętaj, że manifestowanie nie jest zamiennikiem ciężkiej pracy, mądrego planowania finansowego ani dbania o zdrowie. To dodatkowy zastrzyk, który pomoże ci utrzymać pozytywne nastawienie i motywację, gdy dążysz do celów zdrowotnych i finansowych. Kiedy zbliżasz się do nocy, poświęć chwilę na refleksję. Chcę zostawić cię z potężnym przypomnieniem. Twoje marzenia są w zasięgu ręki, a wszystko zaczyna się od małego rytuału przed snem. Wykorzystaj tę chwilę przed zaśnięciem, aby wyobrazić sobie swoje cele, zaplanować jutrzejszy dzień i skierować wzrok na przyszłość, jaką chcesz osiągnąć. Masz moc kształtowania swojej rzeczywistości. Konsekwencja jest kluczowa. Kontynuuj swoją praktykę i bądź cierpliwy w procesie manifestowania. Znaczące rezultaty mogą nie być widoczne od razu, ale bądź wdzięczny, zdeterminowany i nieustannie dąż do przodu. Włącz te techniki do swojej codziennej rutyny i zobacz, jak działają cuda w twoim życiu. Masz na dużą skalę. Działaj i nigdy nie wątp w proces. Z zaangażowaniem i wdzięcznością nie ma limitów tego, co możesz osiągnąć. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Do tego czasu kontynuuj gonienie za swoimi marzeniami.